Witam! Dziś powiem, jak dbać o sprawność działania zbiornika przeponowego, czyli jak prawidłowo dopompować ciśnienie. Jeśli zaobserwowaliście, że pompa w zestawie hydroforowym włącza się częściej niż zwykle, oznacza to, że w zbiorniku hydroforowym jest za mało lub za dużo powietrza. W najgorszym przypadku pękła nam przepona i należy ją wymienić. Jak to sprawdzić? Jeśli naciśniemy wentyl, którym dopompowuje się powietrze, a z niego będzie sączyła się woda, oznacza to, że nasza przepona się uszkodziła i należy ją wymienić. W filmie pod tytułem Jak wymienić przeponę do zbio- w zbiorniku przeponowym przedstawiam krok po kroku, jak tego dokonać. Jeśli zaś po naciśnięciu wentyla woda się nie pojawi, oznacza to jedynie, że musimy dopompować em, ciśnienie w zbiorniku przeponowym. Przed przystąpieniem do pracy należy odłączyć pompę od zasilania oraz obniżyć ciśnienie w instalacji wodnej poprzez odkręcenie kranu i spuszczeniu całej wody z instalacji. Ciśnienie w zbiorniku przeponowym dopompowujemy na pustym zbiorniku, czyli bez wody. Aby dopompować powietrze w zbiorniku, należy użyć sprężarki lub e, pompki samochodowej, ręcznej lub nożnej. Jest to jednak bardziej męczący sposób. Manometr zainstalowany w hydroforze pokazuje ciśnienie wody w instalacji i nie służy do pomiaru ciśnienia powietrza w zbiorniku. Ciśnienie powietrza mierzymy manometrem, który jest przy kompresorze lub pompkach samochodowych, o których wcześniej wspomniałem. Ciśnienie dla zbiorników od dwudziestu czterech do stu litrów powinno wynosić około półtora bara. Natomiast dla zbiorników od stu pięćdziesięciu do pięciuset około dwa, dwa i pół bara. Po dopompowaniu ciśnienia do odpowiedniego poziomu możemy ponownie podłączyć pompę do prądu i ponownie użytkować hydrofor. Jedna wskazówka. Nierzadko będziemy musieli ponownie zalać pompę i rurę ssącą, tak jak przy pierwszym podłączeniu. Jeśli natrafisz na problem, zadzwoń do nas. Chętnie pomożemy. Powodzenia!